Witam wszystkich w kolejnym odcinku na tym kanale i na początku, jeżeli oczywiście ten film Wam się spodoba, to subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz i podzielcie się tym filmem. Może ktoś, może nie Wy, a może ktoś z Waszych znajomych potrzebuje takiej wiedzy. Tu na tym kanale mówię między innymi o motywacji, mówię o treningu mentalnym, o pracy właśnie z umysłem, ogólnie o odchudzaniu, dlatego że zajmuję się treningiem personalnym oraz treningiem mentalnym od ponad 8 lat. I dzisiaj o niezdrowym odżywianiu. Dlaczego niezdrowo się odżywiamy? Dlaczego ciągnie nas do niezdrowego odżywiania? Często właśnie zadają mi osoby takie właśnie pytania w stylu, dlaczego tak się dzieje? Przede wszystkim najważniejszą rzeczą, sprawą jest przyglądnięcie się, co nas otacza. Bo jeżeli non-stop słuchasz negatywnych informacji, to to będzie miało wpływ na twój sposób odżywiania. Nie tylko na swój sposób myślenia, ale również odżywiania, dlatego że to wszystko rezonuje z tym, jak się czujesz. Bo jeżeli oglądasz negatywne informacje, to twoja wibracja spada. Twój poziom zadowolenia, szczęścia spada. I w tym momencie wchodzą negatywne, niezdrowe jedzenie. Jeżeli nie znasz takiej wiedzy, to proponuję się zaznajomić z wiedzą i z pracami doktora Hawkinsa. On napisał o poziomach świadomości, czyli to, jak się czujemy. Na jakich wibracjach mamy na przykład złość, smutek, żal, a na jakich mamy miłość, na jakich wibracjach właśnie są te emocje. O ile wyżej są umieszczone właśnie w tej tabeli. Tak samo tutaj. Kolejna sprawa, spotkania z negatywnymi ludźmi. Jeżeli idziesz na takie spotkanie i wszyscy tylko narzekają, że życie jest do dupy, że życie nie jest warte nic, że nie można nic osiągnąć, że nie można nic zrobić, że wszyscy to złodzieje. I później po takim spotkaniu czujesz się wydrenowany z energii. No to właśnie bardzo często będziesz miał czy miała ciągotki właśnie na niezdrowe pożywienie. Oczywiście nie musisz mi wierzyć na słowo, sprawdź na sobie. Dlatego, że podobne zawsze będzie przyciągało podobne. Warto być tego świadomym i starać się unikać. Jak podbijać sobie energię, żeby lepiej się czuć? Mnóstwo sposobów. Chodzić na siłownię, uprawiać sport, biegać. W szczególności teraz, kiedy jest lato.
Robić to, co cię pasjonuje. Robić to, co kochasz. Chodzić w góry, jeździć na różne wyprawy, spełniać się, realizować swoje cele. I w tym momencie podbijasz swój stan zadowolenia z siebie. I w tym momencie masz mniejsze szanse, aby jeść, spożywać negatywne czy niezdrowe jedzenie, bo to też można nazwać negatywnym. Oczywiście to nie będzie tak, że w 100% już odstawisz czekoladę, czy niezdrowe jakieś chipsy, chrupki, czy jakieś ciastka. To nie będzie tak, że to z dnia na dzień odstawisz i to na zawsze. Ale jeżeli ktoś spożywa, tak jak ja miałem z tym problem, bo sam spożywałem te pożywienie na okrągło. Zimą potrafiłem jeść non-stop lody. Dlaczego? <laughs> Dlatego, że właśnie musiałem pracować nad tym. Kiedy zacząłem pracować właśnie nad umysłem, kiedy zacząłem właśnie zmieniać ludzi dookoła siebie, kiedy zacząłem być bardziej świadomy tego, co się dzieje w moim życiu, nagle przestałem spożywać niezdrowe jedzenie. Oczywiście czasami mam takie ciągotki, że mnie ciągnie właśnie do niezdrowego jedzenia, ale nie mam z tym problemu już. Tak jak miałem na przykład 2 lata temu czy 3 lata temu. Dlatego tu warto zamienić negatywne środowisko na pozytywne, na to, co nas spełnia. Tak jak powiedziałem, to, co kochamy robić, to, co podbija nam samopoczucie. I w tym momencie zobaczysz, jak się będziesz czuć. Czy będziesz sięgać często po te niezdrowe jedzenie, czy będziesz właśnie szukać to, co ma wyższą wibrację, bo sam będziesz w wyższej wibracji. Czyli co? Soki owocowe, soki warzywne, warzywa, owoce, pestki, różnego rodzaju orzechy, to, co żyje, to, co dała nam natura. Wtedy wejdziesz na zupełnie inny poziom. Ja jestem teraz 5 tygodni bez cukru i moje samopoczucie jest zupełnie na innym poziomie. Więc każdemu polecam. I to nie jest tak, że nie możesz tego zrobić. Jeżeli chcesz, to to zrobisz. Dlatego jak mówią chcieć, to móc.
I jeżeli w tym momencie w swoim życiu potrzebujesz wsparcia mentalnego, to zapraszam Cię na trening mentalny ze mną. Obojętnie gdzie jesteś, trening mentalny wykonuję na Zoomie, online, może być w Polsce, może być za granicą. Trening mentalny, co to takiego? To jest fantastyczna forma pracy nad swoim sposobem myślenia, nad umysłem, nad swoimi zachowaniami, nad pewnością siebie, nad spokojem wewnętrznym. Jak to jest ważne w dzisiejszych czasach, chyba każdy wie. Oraz jeżeli chcesz popracować głębiej z emocjami, takimi jak lęk, strach, zazdrość, niepokój, smutek, to zapraszam Cię do głębszej pracy terapeutycznej również na Zoomie ze mną. Fantastyczna metoda, którą stosuję już od jakiegoś czasu, bo pamiętaj, inwestycja w siebie jest najlepszą inwestycją, jaką możesz zrobić w swoim życiu. A więc pozdrawiam, fantastycznego dnia, trzymajcie się, cześć.